Witam serdecznie, dzisiaj zrobimy tuszonki w słoikach. Zobaczycie, jakie to proste. A teraz już zapraszam Was serdecznie na przepis. Na początek przygotujcie sobie większą miskę. Ja mam tutaj kilogram łopatki wieprzowej, kilogram boczku bez skóry. Spójrzcie, jest naprawdę bardzo ładny. Łopatka trochę bardziej przerośnięta tłuszczem, ale o to chodzi. Tłuszcz nadaje smak. Mięso jest przepłukane w zimnej wodzie. Teraz musimy rozdrobnić łopatkę i boczek. Kroimy w kostkę 2-3 cm. Mięso mamy już rozdrobnione, teraz wystarczy je przyprawić. Zaczniemy od soli. Ja jestem zwolennikiem, aby odchodzić od soli peklowej. Im mniej chemii, tym lepiej. Zwykła sól kuchenna, jodowana tutaj wystarczy, ale jeżeli chcecie użyć sól peklową, macie taką potrzebę, możecie zastąpić ją solą peklową bądź zmieszać pół na pół. Do 2 kg mięsa wystarczy nam 36 g soli, tak więc wsypuję sól. Jedna czubata łyżeczka cukru, pół łyżeczki mielonej kolendry. Ja lubię pieprz, tak więc sporo pieprzu. Jedna łyżeczka majeranku. Do tego 5-6 ząbków czosnku. Jeżeli lubicie bardziej czosnkowe, użyjcie więcej czosnku. Czosnek jest drobno posiekany. 150 ml zimnej wody. I teraz wystarczy dokładnie wszystkie składniki wyrobić, tak żeby ta woda też już wniknęła w mięso. Wszystkie przyprawy mają wszędzie dojść. Wyrabiamy, nastawcie się na 10 minut wyrabiania tego mięsa przynajmniej. Woda wniknęła już w mięso, zaczęło się pięknie kleić. Mięso mamy dokładnie wyrobione, miskę owinąłem folią, teraz wystarczy całość wsadzić do lodówki na 24 godziny. Jest to wystarczający czas, aby sól wraz z cukrem wniknęła w mięso. Po co cukier? Cukier jest po to, żeby polepszyć smak i wygląd. Witam serdecznie, jesteśmy po 24 godzinach. Mięso już godzinę temu wyciągnąłem z lodówki, aby nabrało trochę temperatury pokojowej. Przygotujcie sobie słoiki, umyjcie je, wypaszcie, tak samo nakrętki również wymyjcie, wypaszcie, to jest bardzo ważne. Zanim mięso wsadzimy do słoików, jeszcze raz musimy je wyrobić. Tak więc jeszcze z 5 minut wyrabiamy. Mięso mamy już wyrobione, zanim włożymy je do słoików, wrzucamy dodatkowo liść laurowy i ziele angielskie na spód. Wystarczy jeden listek i jedno ziele angielskie. I teraz już na spokojnie Wkładamy mięso tak, aby było mocno ubite. Za każdym razem każda partia włożonego mięsa musi być dobrze dociśnięta. Słoiki mamy już napełnione. Teraz wystarczy obmyć ranty słoików. Na początek weźcie ścierkę zwilżoną. To jest bardzo ważne, żeby nic na rantach nie było. Teraz wystarczy już ręcznikiem papierowym przetrzeć na sucho. Teraz wystarczy słoiki przełożyć na blachę, włożyć je do zimnego piekarnika, nastawić piekarnik na 105 stopni. W pierwszym dniu gotujemy je 2 godziny. Po tym czasie piekarnik należy wyłączyć i zostawić na 24 godziny słoiki w środku. Następnego dnia powtarzamy procedurę, ale gotujemy słoiki tylko godzinę, również w 105 stopniach. Odstawiamy je do ostygnięcia 24 godziny. Powtarzamy procedurę trzeciego dnia. Już gotujemy je 50 minut, również w 105 stopniach. Tak spasteryzowane słoiki będzie można przechowywać naprawdę miesiącami. Dla wnikliwych nazywa się to tyndalizacja. To nam zapewni właśnie długie przechowywanie. Witam Was serdecznie, jestem już po trzeciej pasteryzacji, tak więc nadszedł czas, aby spróbować te nasze tuszonki. Ale pięknie zassało. Podważę ją teraz delikatnie i spróbuję to teraz wyciągnąć. Dobra. Wygląda wspaniale, naprawdę. Ale naprawdę dobrze wyrobiona tuszonka, ponieważ wszystko jest ładnie scalone. Zobaczcie, jak to wygląda. Pokażę Wam z bliska bardziej. Teraz spróbuję to. O. Wygląda naprawdę fantastycznie. Pokroję na plasterki. Spójrzcie, jak to fajnie się kroi. Taka tuszonka to jest wędlina idealna na kanapki.
Wspaniały smak. Naprawdę bajeczna. Mam nadzieję, że przepis na tuszonki w słoikach Wam się przyda i z niego skorzystacie. Uwierzcie mi, w smaku jest niesamowita. A to, że można ją przechowywać miesiącami, to jest dodatkowy atut. Jeżeli już zrobicie i Wam zasmakuje, dajcie jakiś komentarz, łapka w górę mile widziana. A ja już się dzisiaj z Wami żegnam. Życzę Wam smacznego, dużo zdrowia i do zobaczenia w kolejnym odcinku.